Najpopularniejsza platforma tradingowa MetaTrader zniknęła ze sklepu App Store. Dlaczego tak się stało? Co teraz zrobią traderzy, a tym bardziej brokerzy, którzy opierają swoją ofertę na tym software'ze? O tym opowiemy w tym odcinku. MetaTrader to zdecydowanie najpopularniejsza platforma do handlu na rynku forex i instrumentach CFD na świecie. Nie są udostępniane żadne wiarygodne i aktualne statystyki, ale na stronie metaquotes można znaleźć informacje o ponad 750 brokerach, którzy oferują handel z wykorzystaniem tej aplikacji. Łatwo można sprawdzić, że samych serwerów MetaTrader jest ponad 3000. I tutaj 300, 500, 700 czy 900, no ilu by tych brokerów nie było, liczba jest ogromna i żaden konkurent nie może się z nią mierzyć. Według danych z 2020 roku MT4 w połączeniu z MT5 miało blisko 80% udziału w rynku. Trudno powiedzieć, ilu traderów korzysta z MetaTradera, ale z całą pewnością są to liczby idące w setki tysięcy, a kto wie czy nie miliony. Jak to się stało, że MetaTrader osiągnął tak spektakularny sukces? No obecnie patrząc na platformę MT4, no niczym specjalnym nie zachwyca. Interfejs jest wręcz archaiczny, wiele nowszych platform posiada szereg bardziej zaawansowanych funkcji, jest regularnie aktualizowana i rozbudowywana, ale jakimś cudem całe rzesze traderów nadal korzystają z tej platformy, która została wypuszczona w 2005 roku. Co ciekawe, nikt nie pamięta o jej wcześniejszych wersjach. MetaTrader 4 jak na tamte czasy był niemałą rewolucją. Oferował dostęp do wielu instrumentów w jednym miejscu, działał szybko i niezawodnie, czyli coś, co dziś jest standardem. Wtedy było wielkim przełomem. Ale MT4 miał coś jeszcze. Oferował dostęp do wielu narzędzi, mogliśmy tworzyć własne wskaźniki, skrypty, automaty i to z wykorzystaniem MQL4, stosunkowo prostego języka programowania, bardzo zbliżonego do C#. To w połączeniu z korzystnym modelem biznesowym i rozwiązaniem sprzyjającym wdrożeniu platformy do ofert brokerów wywołało duże zainteresowanie. Szybko stworzyły się społeczności, które wymieniały się narzędziami, a z tych mogliśmy korzystać u dowolnego brokera, który miał tę platformę w swojej ofercie. Wszystko samo się napędzało, więcej rozwiązań, więcej brokerów, więcej traderów. O konkurencyjnych produktach z tamtego okresu obecnie już nikt nawet nie pamięta. W 2010 roku została wypuszczona nowa odsłona MetaTrader 5, która przez kilka kolejnych lat miała problemy, aby przebić się w oczach traderów. W końcu nie nastąpiła tu żadna rewolucja, a wręcz przeciwnie, użytkownicy dostrzegali głównie problemy. Wprowadzono na przykład zasadę FIFO, First In First Out, a także zmodyfikowano język programowania, gdzie MQL4 został zastąpiony odświeżonym MQL5. W teorii miało to rozwiązać wiele problemów, ale jednak sprawiło, że wcześniejsze stworzone przez traderów narzędzia po prostu nie działały na nowej wersji i trzeba było je poprawiać, a czasem nawet pisać od nowa. W skrócie, nie wypał. Dopiero 11 lat później, w 2021 roku, po wielu zmianach, aktualizacjach i kampaniach promocyjnych, poinformowano, że liczba użytkowników MT5 po raz pierwszy przewyższyła liczbę użytkowników MT4, ale często w praktyce traderzy nadal korzystają z obu wersji równolegle. Przejdźmy teraz do sedna sprawy. Dlaczego MetaTrader zniknął z App Store?
Tu warto przede wszystkim wspomnieć o czymś, o czym nie powiedzieliśmy wcześniej. Kto jest twórcą kultowej platformy? Firma MetaQuotes Software Corporation została stworzona w 2000 roku, mimo że oficjalnie jej siedziba znajduje się na Cyprze w Limassol, to jednak nie jest tajemnicą, że wywodzi się ona z Rosji. I 24 września 2022 roku poinformowano, że platformy MetaTrader 4 i MetaTrader 5 zostały usunięte z App Store Apple, rzekomo z uwagi na zachodnie sankcje nałożone na Rosję. Czy faktycznie? Sprawa nie wydaje się właśnie tak oczywista. Aplikacje nadal są dostępne dla użytkowników urządzeń z systemem Android w sklepie Google Play. Dodatkowo, jeśli wybierzemy ofertę jakiegoś amerykańskiego brokera z MetaTraderem, to okazuje się, że piątka nie jest możliwa do pobrania dla klienta z USA i została zastąpiona czwórką, ale dla klienta z Europy już jest. Ale faktycznie w App Store mobilne wersje nie są już wcale dostępne dla wszystkich użytkowników Apple. Oficjalnie przedstawiciel firmy stwierdził, że usunięcie było spowodowane niezgodnością z wytycznymi App Store Review. Ale jak wtedy wytłumaczyć zmianę w ofercie amerykańskich brokerów? I dlaczego dotyczy to tylko MT5, a nie również MT4? Można podejrzewać, że to tylko początek zmian, które wynikają z nacisków amerykańskich władz i no to kolejny odwet za działania rosyjskiego rządu, na przykład w postaci ogłoszonej mobilizacji. Trudno powiedzieć, czy będzie to dalej postępować, czy też może zaraz wszystko wróci do trybu business as usual, ale na miejscu brokerów oferujących handel tylko na MT4 i MT5 właśnie dzwoniłbym do firm oferujących inne platformy. No tak na wszelki wypadek, w celu dywersyfikacji. Bo z pozoru może się wydawać, że obecnie sytuacja nie jest poważna. No w końcu to tylko użytkownicy urządzeń Apple mają problem i to ci, którzy wcześniej nie mieli pobranego MetaTradera na swoje smartfony. Nie musimy też się bać o nasze środki, bo nawet jeśli są one na MetaTraderze 4 czy 5, to jednak fizycznie znajdują się one na koncie u brokera. Ale o ile trading mobilny w Polsce nie jest aż tak popularny, to szacuje się, że nawet 30 do 45 traderów aktywnie korzysta z platform mobilnych przy zawieraniu transakcji, więc statystycznie jest to utrudnienie dla 1 na 3 traderów, którzy w przyszłości będą chcieli zacząć handlować. O ile nam te 30-45% może wydawać się to nierealnie dużo, to uwierzcie mi, że w Azji nałogowo handlują ze smartfonów w każdym możliwym miejscu. I jeśli ten problem w długim terminie nie zostanie rozwiązany, to brokerzy skupiający się na tamtym regionie mogą mieć problem. A co jeśli MetaTrader wkrótce będzie zakazany i u europejskich brokerów? Czas pokaże. Tyle ode mnie na dzisiaj. Jeśli pojawią się nowe sygnały w tej sprawie, będę Was oczywiście informować, dlatego subskrybujcie kanał i do usłyszenia do następnego. Cześć.